Dzień dobry. Dzisiaj pewien powrót. Tu jest pół grama Proraso czerwonego. Dlaczego? W wyzwaniu 1 grama, dlaczego pojawia się znowu Proraso czerwone? A z powodu tego jegomościa. To jest pędzelek, który większość kolegów ma. To jest pędzelek Tuxido, czyli to po angielsku znaczy smoking. Tuxido Suit to jest smoking. No ma jedynie słuszne kolory, prawda? Czarny garnitur, biała koszula. <laughs> Więc jest to Tuxido by Yaqui. Yaqui 24 mm. Nie kupiłem tego, co wszyscy, czyli z rączką Sagrada Familia, bo lubię dłuższe rączki. Sagrada Familia, tak w ogóle to jest, po hiszpańsku oznacza świętą rodzinę. To pojęcie. I uwaga, pod tym wezwaniem jest jedna ze słynniejszych katedr na świecie, barcelońska Sagrada Familia, projektowana przez Gaudiego i budowana przez 189 lat. Nie dlatego, że im się coś omsknęło, tylko Gaudi tak to zaplanował, że 189 lat Sagrada Familia będzie budowana. Ja tutaj, jak widzicie, już biję pianę. W sensie nie kłócę się z nikim, tylko po prostu produkuję pianę do golenia przy pomocy mojego Tuxido, który nie jest Sagradą Familią. Dlaczego ja to robię dzisiaj? Przecież zawsze wyzwanie 1 grama robiłem Wilkinsonem, prawda? Co? Wilkinson? Tym. O, tu nawet jest ślady. Tym Wilkinsonem robiłem. Dlaczego dzisiaj nie? No bo tam jacyś koledzy stwierdzili, że może wzięli to wyzwanie 1 grama, spróbowali kontynuować, żeby oni też wyskoczyli ze swoich mydełek w temacie wydajności, ale nie mają takiego pędzla. Nie mają też wagi. No na wagę nic nie poradzę, ale na pędzel mogłem poradzić, mianowicie zanabyłem Tuxido by Yaqui. Tyle tylko, że nie Sagradę Familię. Dobra. Myślę, że mydełko fajne już się zrobiło. Prawda? Super. O, z takim dzióbkiem masz. Proszę bardzo.
I może przystąpię do golenia. Jak już się pochwaliłem, dzisiaj Proraso czerwone, bez preshave'ów kombinacji, przy pomocy pędzla Tuxido firmy Yaqui. I maszynka będzie ta, która ostatnio, czyli ten Yintal z żyletką Gillette 7 o'clock czarną. Drugie użycie. Pierwsze było przy poprzednim użyciu tej samej maszynki. Teraz drugie użycie. Otóż, jak wiadomo, przy produkcji piany duże znaczenie ma pędzel jako narzędzie do tej produkcji. Chyba troszeczkę rozwodniłem tą pianę, no ale trudno. Lepsza nie będzie, jaka jest, taka będzie. Dzisiaj tylko po prostu chcę wiedzieć, czy piana wyprodukowana przy pomocy Knota Tuxido, czy będzie dostatecznie, czy będzie tak samo wydajna jak ta, którą wyprodukowałem przy pomocy Wilkinsona. Stąd dzisiejsze golenie. Po pierwsze tym samym sprzętem po całości, tym mydłem, które już było w użyciu i z tą samą ilością, która już była. Przy okazji jest to druga szansa dla maszynki, bo pierwszej szansy jakoś tak słabo przeżyła ta maszynka, bo po prostu za miziak. No, po pierwszym przejściu wiadomo kaktus, ale to po prostu pierwsze przejście, więc nie będziemy się tutaj czepiać.
Przejście numer 2. Pod włosa co? Znaczy, jeżeli chodzi o moją szyję, to takie przejście raczej poprzek włosa. I cóż, w naszym ciągu jest ten temat, że jest to miziak. Ledwo czuję jazdę ostrzem po skórze. Taka prawda. To znaczy to, że miziak i to, że może niekoniecznie mi charakter, no jak zwykle, tu będą poprawki. Czyli tu trzeba pod włos pojechać, trzecie przejście. To, że miziak, to niech sobie będzie miziak. Pod warunkiem, że skuteczny, nie? Jak miziak, to po prostu nie drażni. No i widzicie? Znaczy, widzicie, nie widzicie. Zaraz raptem półtoradniowy, czyli szału nie robi. Średnio jest co ciąć. Bo wiecie, byłem ostatnio na basenie, na saunie. No, nalałem wody do miski. No, zupełnie bez sensu. I po saunie się fajnie człowiek goli. Bezpośrednio po saunie, bo te pory są elegancko otwarte. Jak się tak posiedzi przynajmniej kwadrans w tych 90 stopniach, jakie sauna oferuje, to ciepło wnika do wnętrza człowieka, to czuć. Wiecie, bo to jak się na początku zaczyna w saunie przebywać, to człowiek czuje takie lekkie jakieś takie poparzenie, może wręcz za wysoka temperatura. Powolutku jednak organizm się oswaja.
I czujemy, jak to ciepło tak wnika coraz głębiej, coraz głębiej, coraz głębiej, coraz bardziej rozgrzewa nasze trzewia. Wiecie, wątroba, żołądek, nerki. To wszystko dostaje temperatury. No proszę. Rozwodniłem pianę. To wszystko dostaje temperatury i o to chodzi. Bo jak, nie wiem czy wiecie, jak temperatura ciała ludzkiego przekroczy 40 stopni mniej więcej, to ciało zaczyna produkować interferon. To jest bardzo ważna sprawa, gdyż taki interferon jest jedynym znanym ludzkości lekiem przeciwko wirusom. Interferon syntetyczny, kuracja interferonowa kosztuje straszne pieniądze. I chyba do dzisiaj w Polsce uchodzi za doświadczalną. Trzeba pacjenta strasznie kwalifikować tam. Cuda na kiju. Wiem to stąd, że kiedyś po prostu miałem bardzo bliskie stosunki ze światem medycyny. Prywatne, niezawodowe. Po prostu moja pierwsza żona jest lekarką, neurologiem. I no, opowiadało się o pracy w domu czasami, prawda? Wszyscy chyba tak robią. No i wyobraźcie sobie, że organizm ludzki produkuje interferon sam z siebie. Ale do tego celu potrzeba wyższej temperatury. No jak się w tej saunie posiedzi tak dobry kwadrans, no powiedzmy sobie szczerze, kwadrans to minimum, żeby przynajmniej w przypadku mojej osoby, kiedy mam tam tak zwaną tkankę ochronną, nie? Izolacyjną. No, wszyscy wiedzą, o co chodzi. Nadmiar wagi te rzeczy. No i no to tam u mnie ten kwadrans to jest absolutne minimum, żeby tam coś doszło głębiej. Super. I to jest jedna sprawa, że po prostu przebywanie w saunie zabija wirusy. Ale ta wartość dodana Tego rozgrzanego ciała powoduje jeszcze jedną sprawę. Jak już później z tej sauny się wyjdzie, się prysznic weźmie, wykąpie i pójdzie do umywalki, żeby się ogolić, to tam następuje takie zjawisko, że ta gorącz z człowieka musi wyjść jakoś. W pobliżu skóry, prawda? No i włoski się elegancko stawiają pod ostrze. Dobra, teraz wam powiem o tym. Pół grama aby wystarczyło na styk. Czyli takie tuxido 24 mm jest pędzlem, który jest w stanie być ekwiwalentem tego Wilkinsona, którego używałem. I już. Dobra. Teraz aftershave. Też Proraso czerwone. No cóż. Jakby człowiek wody na się wylał. Prawie że. No i muszę powiedzieć, że się golenie odbyło. Wnioski. To miziak, ale dość skuteczny. To niezły ekwiwalent Wilkinsona. Tyle. Do następnych spotkań, ludkowie. Miejcie się pięknie. Życzę dobrej nocy. Pa.